Jeśli chodzi o konstrukcje drewniane, w naszych programach oferujemy wiele wydajnych narzędzi do codziennej pracy inżyniera konstrukcyjnego. Najlepszym sposobem na projektowanie czystych konstrukcji szkieletowych jest użycie programu RSTAB 9 do wymiarowania konstrukcji szkieletowych. Jeśli chcesz wymiarować nie tylko pręty, ale także powierzchnie drewniane, potrzebujesz programu RFEM 6. Oznacza to, że można projektować również elementy z drewna klejonego krzyżowo. Aby użyć powierzchni wielowarstwowych, należy aktywować odpowiednie rozszerzenie. Następnie w grubościach można zdefiniować poszczególne warstwy i sztywności elementów z drewna klejonego krzyżowo. Zwolnienia na końcach prętów w połączeniach są modelowane za pomocą zwolnień liniowych lub przegubów liniowych. Obie opcje umożliwiają wykluczenie lub zmniejszenie określonych stopni swobody dla transferu. Aby przeprowadzić wymiarowanie konstrukcji, należy aktywować rozszerzenie Projektowanie konstrukcji drewnianych i wybrać odpowiednie normy. Następnie można przeprowadzić weryfikację nośności, użytkowalności i ochrony przeciwpożarowej wszystkich elementów drewnianych. Aktywacja rozszerzenia powoduje aktywację okien dialogowych do wprowadzania długości efektywnych, klas użytkowania lub redukcji przekrojów. Parametry te są przypisywane bezpośrednio we właściwościach pręta lub powierzchni. Jeżeli obliczenia ściskania mają być przeprowadzone prostopadle do kierunku włókien, do odpowiednich węzłów należy przypisać podpory obliczeniowe. Wzory obliczeń i wykresy wyników można wyświetlić, podobnie jak w innych rozszerzeniach, oraz wydrukować w raporcie. Do podziału budynku na kondygnacje potrzebne jest rozszerzenie Model budynku. Program automatycznie rozpoznaje wszystkie elementy kondygnacji. Model budynku może być wykorzystany do określenia środka ciężkości, wyników dla ścian usztywniających lub przemieszczeń stropów dla każdej kondygnacji. Rozszerzenie ma zastosowanie również w dynamice, ponieważ wszystkie te wartości można również wyznaczyć do analizy spektralnej. Dostępne jest również odpowiednie rozszerzenie do analizy etapów budowy. Oznacza to, że różne sytuacje, które występują podczas procesu budowlanego, mogą być uwzględniane za pomocą analizy konstrukcyjnej. Elementy konstrukcyjne, takie jak pręty, powierzchnie lub podpory, można modyfikować na każdym etapie budowy.